Cześć, tu Marek i rośliny. Żeby nie było, że ja kupuję tylko nie wiadomo jakie wyszukane i kolekcjonerskie rośliny, to kupiłem właśnie rośliny w markecie. Byliście ze mną w tym markecie w poprzednim filmie, a tutaj są moje zdobycze. Kupiłem kilka roślin, których nie mam, bo chciałem jakoś zagospodarować niektóre miejsca, o tym Wam powiem za chwilę. A tutaj jest roślina, której nie kupiłem w markecie, to jest ekwadorski plowmanii, który wypuścił nowy ładny liść i rekompensuje te stare liście, które są pouszkadzane po imporcie. Na przykład ten nie ma w ogóle połowy blaszki liściowej, ale ten już jest śliczny i się z niego cieszymy. No dobra, a tutaj jest jeszcze roślina w papierze, której już nie mogę się doczekać odpakowania. Zapraszam na odcinek. Ok, zacznijmy od tego syngonium. To jest syngonium, które, no, jakieś takie zwykłe, nawet nie wiem, jakie to jest syngonium. O takie. Kosztowało ze trzy dychy i stwierdziłem, że jest dosyć duże i dosyć ładne, żeby postawić je w kuchni. A widzę, że tutaj ma takie liście bardziej zielone. Ciekawe. Nie wiem, jaka to jest odmiana nawet, bo szczerze nie interesuję się aż tak bardzo syngoniami, zwłaszcza tymi dostępnymi w marketach, te wszystkie różne wrzucone pod hasłem Syngonium Pixie Mix, no to <laughs> wiecie. E, więc jeżeli ktoś wie, jaka to jest dokładnie odmiana, to będę wdzięczny za informację. No jak nie, no to trudno, będę żył bez tej wiedzy chyba. E, tutaj jest całkiem sporo liści i myślę, że fajnie się to sprawdzi u mnie w kuchni, bo teraz znalazłem nowe miejsce na rośliny. Przestawię kilka słoików z różnymi rzeczami i staną na półce koło okna. I właśnie kupiłem po to to syngonium i kupiłem też takie, o dziwo, nie miałem jeszcze go <laughs> nigdy wcześniej, Epipremnum Enjoy. Nie wiem czemu, ale jakoś tak się nigdy nie złożyło. Wydawało mi się takie dziwne. Ono jest w ogóle takie dziwnie sztywne, jak na Epipremnum. Ono jest takie bardzo twarde, ma te liście. No i jakoś nigdy mi się nie złożyło, żeby je kupić, chociaż widziałem je wielokrotnie w markecie, a teraz mówię, dobra, może to jest też dobre wyjście właśnie do tej kuchni. Ono ma południowe okno, ale nie takie super słoneczne i może się tam sprawdzi. Nie wiem jak z tym białym, bo ono jednak ma dosyć dużo białego. Nie wiem, czy to nie zaniknie w takich warunkach. Zobaczymy, postawię je możliwie blisko mm, okna i, i zobaczymy. No. Nie jest to żaden szał. O, tu już urwałem już listek, który jak widać już i tak był martwy. Ogólnie wygląda ok. Udało mi się kupić oczywiście największą sadzonkę, bo robiłem i tak obchód całego działu <laughs> tego z roślinami w Obi, nagrywając dla Was film, więc miałem szansę wybrać najlepsze. Były rozrzucone w różnych miejscach. No fajne całkiem. Całkiem mi się podoba. Nie wiem, czemu jeszcze go nie kupiłem wcześniej. No ja mam kilka epipremnów i one są tutaj z tyłu na ścianie i nie są wcale w stanie jakimś super, w sensie żyją, nie umierają, ale też nie rosną, dlatego że tam jest za ciemno. Muszę się w końcu kiedyś zabrać i zlikwidować całkowicie to koryto, które jest tutaj na dole tej zielonej ściany, jakoś to przearanżować, nie wiem, coś zrobić, bo Za ciemno tam mają, a jak będę chciał wyciągnąć jedną roślinę, to też będzie problem, bo one są wszystkie zrośnięte korzeniami. Tam było dosyć mało miejsca, a ja pakowałem gęsto tych roślin, dlatego że chciałem, żeby coś było na tej ścianie. No, ale cóż, to nie będzie na ścianie, będzie bliżej okna. Mam nadzieję, że będzie ładnie rosło. Dajcie znać, jak wy uprawiacie te Enjoye, bo może coś ciekawego mi powiecie. Naprawdę dziwi mnie, że ono jest takie sztywne. Aż, aż ciężko mi było wierzyć, że to jest epipremnum. No dobra. Mam tutaj jeszcze tilancje, które chcę y, zaaranżować w taki sposób, o którym jeszcze nie chcę Wam za dużo mówić, ale mam już pomysł. Mam kilka tilancji już wcześniej y, kupionych, już jakiś czas są u mnie, nawet dłuższy i żyją, więc chcę, chcę jakoś fajnie je wszystkie ułożyć. Kupiłem kilka, nie wiem dokładnie jakie to są, no one też nie były... A, tu coś jest napisane. Tillandsia juncea, a ta też jest, chociaż jedna jest różowa, a druga jest, znaczy taka może nawet fioletowa trochę, a druga jest po prostu zielona. I tutaj mam jeszcze jedną tilancję, nawet nie wiedziałem, że one są podpisane, a to jest Tillandsia Mix. No. I ta Tillandsia Mix bardzo mi się podoba i ma fajne w dotyku listki. Mam nadzieję, że będzie dobrze rosła. Wybierając tilancję w markecie zawsze staram się, jako osoba, której już kiedyś tilancja umarła i wie, jak wygląda martwa tilancja, zwłaszcza jej tutaj nasada, staram się tak robić, tak wybierać, żeby nie mieć roślin, które mają tutaj taki, taki, jakby to nazwać, taki zbutwiało-żółty kolor u nasady, bo wiem, że to znaczy, że ta roślina już nie żyje i że ona po prostu już zgniła. Dlatego wybierając tilancje staram się właśnie wybrać takie, które są na dole zdrowe, bo to jest najważniejsze, nie te listki gdzieś tam uszkodzone, tylko ta nasada, która tak naprawdę decyduje o życiu tej rośliny. Jeśli chodzi o ciekawostki dotyczące tilancji, to te, które mają takie bulwiaste nasady, wchodzą z mrówkami w mutualistyczne relacje, tworząc dla nich miejsce do mieszkania właśnie w tych swoich szerokich tutaj nasadach, w tych przestrzeniach między liśćmi. No a mrówki wiadomo, też im dają coś od siebie, zostawiają jakieś resztki, tilancje to jedzą i się cieszą. No i mam tutaj te trzy tilancje, które zamieszkają w tym nowym miejscu dla tilancji, które tworzę, chociaż jeszcze nie wiem, gdzie się ono znajdzie, bo muszę to przemyśleć, nie wiem do końca, gdzie mam na to miejsce. No a teraz pokażę Wam moją ukochaną roślinę. I to nie jest niestety moje pierwsze podejście do niej. Jest to bardzo trudna roślina, ale dostępna w marketach. Chodzi o Medinillę. Tak ją sobie zawinąłem, żeby nie utrącić tych kwiatów w drodze, bo oczywiście jechałem autobusem.
Nie wiem, czy mi się udało, czy się nie urwał. Urwał się kwiat. No pięknie. O nie. No i teraz będzie smutno. O Boże. No. Tragedia. Kurwa mać.
Ostatnie podejście.
Kurwa mać. No wiesz co? No już mam tylko jeden kwiat. Żyć się odechcie. Zajebiście. Zajebiście. No. Zajebiście. Tak się cieszyłem z niej. No, tak się ucieszyłem właśnie z tej Medinilli. Przepiękne kwiaty, jak widać krótkotrwałe. <laughs> Ciekawe, ile postoją w wazonie. Tragedia po prostu. No, owinąłem to papierem i nic to nie dało. Urwały się te kwiaty. Nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło, ale po prostu szlag mnie trafi. Jeszcze tu są w ogóle nierozwinięte, no masakra. Tak kocham te kwiaty, bo są niesamowite dla mnie, po prostu to jest roślina marzenie. Pochodzi z Filipin i tam sobie rośnie w taki sposób, że te pędy rosną coraz dłuższe i one się zwieszają, rośnie taki duży dosyć krzew. Wymaga wysokiej wilgotności powietrza, zimą okresu spoczynku. Generalnie nie może mieć ani za dużo, ani za mało słońca, bo jak ma za dużo, to liście są przypalone, jak ma za mało, to nie rośnie, nie kwitnie. Jak nie ma okresu spoczynku, to też nie chce zakwitnąć. Podłoże musi być przepuszczalne, lekko kwaśne i musi być wilgotne, tylko w okresie spoczynku trochę bardziej suche. No i tu jest uszkodzony liść, ale stwierdziłem, że jak ma dwa kwiaty, to, to pal licho ten liść. No a teraz mam dwa kwiaty do wazonu. Cięte. Jestem załamany. <laughs> Po co ja to kupiłem? Chciałem sobie tutaj powiesić na ścianie, żeby tak pięknie wisiała, tak jak kiedyś.
Kosztowała pięćdziesiąt sześć złotych. I się cieszyłem, że nie stówę, tak jak wcześniej, tylko pięćdziesiąt sześć i no i co? I, i lipa. Tragedia. Boże, co za odcinek. No i co z nią zrobić teraz? Nie wiem, może ją wstawię do namiotu, jak już nie ma tych kwiatów, to mam to gdzieś. Yy, przesadzę ją do większej, bo jeszcze o, oczywiście oprócz zainwestowania w sam kwiat, który pozbył się kwiatów w drodze, to również yy, no, kupiłem dla niej taką większą doniczkę, bo chciałem ją posadzić. Poprzednim razem miałem taki problem, że yy, ona ma tu dość dużo ziemi i wisiała na ścianie. Jak ją podlewałem, to ta, ta woda się wiecznie wylewała z doniczki, przez co mam wrażenie, że nie była dobrze podlewana. Dlatego teraz chciałem kupić większą doniczkę, żeby ją posadzić na spokojnie, żeby miała tutaj więcej miejsca i żeby tę wodę móc wlewać bez problemów. No i po co to zrobiłem? Teraz się zastanawiam. Oh, Boże. Na pocieszenie kupiłem sobie dzisiaj dużo hoi <laughs> na bazarku. Siedziałem przez kilka godzin i tylko odświeżałem ekran, żeby jako pierwszy zalicytować, bo to taka wyprzedaż była, która się zdarza kilka razy w roku. No i jeszcze czekam na jakieś tam inne paczki, ale to będą dopiero w przyszłości, bliższej i dalszej, i takie lokalnej, i jakieś importy. No ale Medinilla, Boże, nie! Te kwiaty są po prostu cudowne, jak ja je kocham. Czemu mi to zrobiłaś? Czemu mi to zrobiłaś? Fatalnie po prostu, no fatalnie. To jest najgorszy odcinek ever. Masakra. Ale dobra, na otarcie łez jeszcze powiem wam, że to często mi się zdarza kupować rośliny w marketach. Na przykład kupiłem tego y, skrzydło kwiata, w zasadzie tu jest kilka sadzonek. Jak przesadzałem Nangaritense, to mówiłem, że udało mi się kupić mega tanio doniczki, bo doniczki, osłonki, wszystko, w sensie była roślina w doniczce i w osłonce i to kosztowało złoty dziewięćdziesiąt czy coś takiego. I to właśnie były przelane, mega przelane skrzydło kwiaty. Kilka tylko przeżyło i te kilka, które przeżyło, no nie chciałem ich wyrzucać, ale z braku miejsca stwierdziłem, że idą wszystkie do jednej doniczki. No i tak je wrzuciłem do tej jednej doniczki. Jak widać, ogarnęły się, już zaczęły kwitnąć, rosną. No, już, już ileś kwiatów nawet y, trzeba było wyciąć. Także nie jest źle. O, tu idą już kolejne kwiatki z tej strony, od innej rośliny. Fajnie. Bardzo się cieszę, że on tak żyje, stoi sobie w kuchni. Muszę się napić. Słuchajcie, muszę się napić, bo nie wytrzymam. Po prostu ta Medinilla mnie dobiła.
A jeszcze mam tutaj na przykład taką kalatę musajkę, która też była kupiona w markecie, przesadzona. No i tak sobie stoi. Coś tam urosło, bo ona nie była taka wysoka. Tak mi się wydaje. No ale cholera wie. Nie wiem, nie wczuwam się w nią szczególnie, stoi sobie na akwarium. Jakoś tak stwierdziłem, że kalate nie są łatwe, ale z drugiej strony trudno. Nie była bardzo droga. Patrzę, co tu się dzieje, czy to już korzenie? Nie wiem. Urwałem jej bulwy spichrzowe, myśląc, że to są te... Yy, znaczy korzenie spichrzowe, myśląc, że to są bulwy, tak jak u alokazji. W ogóle byłem w szoku, bo mówię, nigdy nie słyszałem o czymś takim, żeby kalate miały bulwy. No ale ostatecznie e, okazało się, że rzeczywiście ich nie mają i że to są korzenie spichrzowe, co, co mi powiedziała koleżanka. No i, i dzięki, bo nie urwałem ich więcej, tylko chyba tam dwie czy trzy. Znaczy te korzenie, nie bulwy właśnie, niestety. No tu coś rośnie w tej kalatei. Może będzie żyła. Pewnie musiała się trochę otrząsnąć po tym, jak, jak jej urwałem te korzenie spichrzowe. No, życie, życie. Ale tak sobie stoi, nawet nie obsychają jej końcówki. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Nad akwarium stoi, ale nie jest jakoś szczególnie podlewana. Teraz to nawet stwierdzam, że ma tak dosyć suchawo. Wszystko mi jedno już dzisiaj. To jest tragedia po prostu. Ludzie, ja nie wiem, co ja zrobię. Ja kupiłem znowu i to była wojna, żeby przekonać mojego partnera, żeby mógł znowu kupić Medinillę, bo chciałem te kwiaty i co? Powiedział, że czwartą jak kupię, to muszę mu trzykrotną wysokość, e, znaczy trzykrotną cenę przelać na jego konto, żeby zniósł tę roślinę ponownie w domu. No i chyba będę musiał. <laughs> Dobra, to tyle na dzisiaj, bo ja już naprawdę nie mam siły. <laughs> Jestem załamany. No, trzymajcie kciuki za Medinillę, żeby nie umarła. Pójdzie chyba do namiotu w tej sytuacji, bo już mi jest tutaj zbędna na tej ścianie, skoro nie będzie kwitła i raczej kwiatów się nie ma co spodziewać do przyszłego roku, więc... Oh! Do następnego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcjach. <laughs>